Chrystus wstał, prawdziwie zmartwychwstał, i mam ten przywilej ogłosić tą radosną nowinę: że Pan żyje. Niczym ten anioł, który dzisiaj niewiastom mówi, nie bójcie się, idźcie, ogłoście braciom, niech idą do Galilei, tam zobaczą Chrystusa zmartwychwstałego. Kiedy były posłuszne aniołowi, kiedy pędziły do uczniów, w ten Jezus stanął naprzeciw nich. Jaką one musiały mieć radość, kiedy zobaczyły Pana zmartwychwstałego, objęły Go za nogi, a Jezus mówi nie bójcie się. Idźcie ogłoście moim braciom, niech idą do Galilei, tam mnie zobaczą. Nie możemy tej dobrej nowiny zatrzymać dla siebie. Nie możemy tylko obejmować nóg Chrystusa zmartwychwstałego. Mamy powstać iść do tych, którzy siedzą w ciemnościach i oczekują na tą bezcenną informację. Dobrą nowinę, że Pan rzeczywiście z